Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Obserwatorium Truszczyny 9 maja na tranzycie Merkurego. Słońce już jest ku zachodowi. Tranzyt będzie trwał aż do zachodu słońca. Widzieliśmy początek, widzieliśmy w środku. Tu jest teleskop, przez który można obejrzeć tranzyt Słońca, pardon, tranzyt Merkurego przez Słońce. Tam jest drugi teleskop, który daje transmisję przez YouTube na Polskę i na cały świat. Tu jest amatorski teleskop. No a tam mamy pana Mieczysława Rudzia, który uświetnia nam tranzyt Merkurego swoją muzyką kosmiczną.
Nie dotykam okularu.
I tak, ja oprowadzę Państwa po Układzie Słonecznym. Postaram się jak najszybciej to zrobić. O, tutaj właśnie jest Kazimierz.
Widać jeszcze?
Kazimierz jest pierwszym Polakiem Marsjaninem.